Siemanko, widzowie, w następnej reakcji Skibidi Toilet, tylko że to nie jest Skibidi Toilet, to jest Skibidi Multiversum 24 full episode, bo to właśnie jest od noskillclutch. Od noskillclutch to jest seria Multiversum, którą sobie właśnie obejrzymy. To ja się dowiedziałem, o co chodzi w tej serii, czyli chodzi głównie o to, że jest jakby świat odwrócony, czyli na przykład toalety są na przykład jest TV Man jakby, że jest toaletą, a na przykład G-Man jest człowiekiem takim dużym. Tak zrozumiałem, tak bardziej. I on się coś tam podobno pomieszał z tym zwykłym światem, ale zobaczmy, bo ja nie oglądałem tutaj żadnych odcinków, więc zobaczmy, czy ta seria w ogóle jest warta obejrzenia. A jeśli się spodoba, jeśli wyjdzie następny odcinek tego, to nagram wam i zrobimy sobie serię z Skibidi Toilet Multiversum noskillclutch. Cio. Dobra, więc oglądamy. Tutaj można zobaczyć od razu, że tutaj jest, jak wygląda na przykład TV Man, tylko w wersji toaletowej. A to jest prawdopodobnie chyba G-Man, jak mi się wydaje. No, to jest raczej G-Man. Bo oczy jest i też widać jasna rzecz, więc chodzi o prostu o taką rzecz, że to jest po prostu świat na odwrót. A. I tutaj dochodzi to, że ten świat się połączył. Okej, ale w ogóle chyba mi ta seria bardziej się podoba ten styl, że jest toalety są dobre. Chyba, ale dobra, oglądamy dalej. Łohoho, co to było? Ale coś mi się w ogóle ze Skibidi Toilet kojarzy ten odcinek? Jakoś tak bardzo. Dobra. Jakaś awaria już przez tego telewizora. Dobra, oglądamy dalej.
Wow, T-Man uciekł. No, TV Man nieładnie tak ucieka z pola bitwy. Bo trzeba dokończyć walkę oczywiście. A Tytan Kameraman został sam i co ma robić? Nie pokona tak go sam G-Mana samemu. Jak jeszcze pojawi się następny G-Man, który jest jednak toaletą. Dwóch G-Manów kontra jeden Tytan Kameraman. No, czy jest sprawiedliwie? Nie. Oglądamy dalej. Speakerman, ale w ogóle tutaj widzę, jak na podróbkę jakby Skibidi Toilet, coś takiego, czyli po prostu inna seria jakby taka przez widza Skibidi Toilet. I widzę pierwszy raz takiego super dobrego Speakermana. Ma tutaj bardziej obraz taki 2D, taki kreskówkowy, ale nie widziałem, ale bardzo dobrze zrobiony. Wow. To zatrzymają kompletnie w złym momencie. A ja myślałem, że mu żółwika chce dać, że oni lubią sobie żółwika. A to się okazało, że on będzie strzelał. Wow. Naprawdę super walka. Walka. Nie warka. Arka. <clears throat> Dobra, idziemy dalej. Ale wkurzony. No normalnie wkurzony jakby wulkan go chciał zjeść.
Wkurzony jak Speakerman z odcinka 70 part 3. Mi się wydaje, że to też, nie wiem, kiedy to było nagrywane, ale mi się trochę wydaje, że to ze 70 była jakby brana trochę koncepcja tego bicia, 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 ciągłego bicia tego G-Mana. Ło, co to się dzieje? Znika? Chyba znika. O, zacinanie, zacinanie, słaby internet. A. Jak ja tego nie cierpię. Wiecie już po tym odcinku, że ja nie cierpię tego, że kameraman ogląda da TV, z TV Mana widok kameramana. Po prostu nie lubi. Po prostu to jest niefajne. Ja nie lubię tego. I pamiętajcie, żeby nie mówić tak jak ja kamerameny. Bo to nie jest dziewczyna. Ej, co to za baza fajna z toalety? Ja myślę, że to jest z toalety się włamały, a tutaj po prostu to jest... Trudno jest to, że przyzwyczaić się do tego. Jakiś punkt na mapie. Skibidi Upgrade Centrum. Czyli jakby ulepszenie, do ulepszenia centrum? Chyba coś takiego. Miejsce, gdzie centrum, gdzie ulepszają Skibidi Toiletów. Co to jest za broń? Koniec. Bardzo dobra seria. Muszę powiedzieć, że ta seria jest bardzo super. I do zobaczenia na następnym odcinku. Nara!